Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda siedem, kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na kolejnego sneak peeka i w dzisiejszym sneak peeku zagramy sobie nową postacią R T, moi drodzy. R T, R T, nie wiem, jak się go czyta, nieważne, no wiecie, ten mały robocik przypominający trochę ośmiu bita, taki, dla mnie to jest młodszy brat ośmiu bita, napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Przypominam o konkursie na tego to skina, którego aktualnie widzicie na ekranie, jest to, moi drodzy, Alley Cat Bull, jest on do wygrania za darmo dla widzów mojego kanału, więc jeżeli chcecie takiego skina, jedyne co musicie zrobić, to zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz pod tym odcinkiem. Wybiorę później e, trzy osoby, które wygrają tego skina i cztery e, osoby wygrają na moim Instagramie. Aby wziąć udział na Instagramie, wystarczy, że wbijecie na niego imię, zaobserwujecie. Nie musicie mi nic pisać, komentować zdjęć, lajkować, nic, moi drodzy. Po prostu wbijcie, zaobserwujcie mnie. Ja potem sobie losuję jakąś osobę z moich obserwatorów i ta osoba dostaje, moi drodzy, tego to skina, więc warto, moi drodzy, wbić, bo jest to dosłownie pięć sekund zaobserwowania. Możecie zgarnąć takiego, takiego oto skina totalnie za darmo. Troszkę się zagalopowałem, nieważne, lecimy dalej. Wybieramy sobie R T i już lecimy go testować. Dobra, moi drodzy, a więc mamy już tutaj naszego R T, maszyna zniszczenia chromatyczny. Co my tutaj mamy napisane? Błądzisz w parku Star bez obaw. R T obserwujecie, e, to znaczy czuwa nad tobą, tak, zdecydowanie. No więc jak wiecie, moi drodzy, jest to taki ziomek, który kontroluje wszystkie kamery w Star Parku. E, Jeżeli chodzi o niego, no to już wam pokazuję tutaj statystyki. siedem tysięcy dwieście punktów życia, to jest naprawdę sporo, moi drodzy. Następnie mamy tak, R T wystrzeliwuje pojedynczy pocisk, który oznacza trafionego zadymiarza. Każdy zadający obrażenia atak usuwa znacznik z celu i zadaje dodatkowe obrażenia. No to wiadomo, jak go zaznaczycie, no to potem kolejny atak zada więcej obrażeń wasz albo waszego teammate'a, ale później no nie będzie ta postać już zaznaczona, bo no nie będzie to trwało w nieskończoność. Następnie super atak zabawa wchowanego. R T dzieli się, porzucając swoje nogi. Obie części R T zyskują potężny, krótkodystansowy atak, który oznacza wrogów po podziale R T porusza się szybciej. Więc jest to spoko opcja. Możemy jeszcze przeklikać sobie na to. E, atak, statyczne zadławienie R T. Jego nogi emitują silny sygnał, który zadaje obrażenia wszystkim wrogom znajdującym się wokół nich. Obrażenia tysiąc osiemset sześćdziesiąt i e, super atak R T błyskawicznie teleportuje się do swoich nóg, znów staje się całością i przywraca sobie tysiąc punktów zdrowia. Ok, myślałem, że leczy się do fulla, a jednak nie, jest to tysiąc punktów zdrowia. E, zwykły atak tysiąc pięćset, ten atak jakby jak jest rozłączony tysiąc osiemset sześćdziesiąt, spoko. Sprawdźmy sobie jeszcze, moi drodzy, tutaj gadżety e, oraz star powery, więc mamy tak, pierwszy gadżet w linii, podzielony R T wysyła do swoich nóg sygnał, zadając zadymiarzom znajdujących się między jego częściami ciała pięćset punktów obrażeń i spowalniając ich. Okej, czyli nawet jeżeli nie jest w tym zasięgu, to i tak dana postać będzie dostawała obrażenia. Ej, to jest mocne, to jest, to jest mega mocne moim zdaniem, to może być naprawdę mocne. Powiedzmy, że gracie haste'a i wasze nogi tego R T zostają na sejfie przeciwnika, a wy jesteście, nie wiem, na, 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 na waszym sejfie i przez całą mapę możecie nawalać, jeżeli dobrze zrozumiałem. Więc no, to może być, to może być mocne, moi drodzy.
Bo znajdujących się między jego częściami ciała. No to będzie dobre. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. E, hakowanie: natychmiast wyzwól wszystkie aktywne znaczniki na wrogich zadymiarzach, zadając, zadając związane z nimi obrażenia. Ok, czyli po prostu, czyli moi drodzy, kogoś oznaczycie i dodatkowo możecie mu zadać jeszcze obrażenia, klikając gadżet, więc spoko, ale wydaje mi się, że pierwszy może być o wiele mocniejszy. E, Gwiezdna moc, moi drodzy, szybkie obliczenia, znaczniki działają o trzy sekundy dłużej, spoko. E, nagrywanie R T, jego nogi ponoszą dwadzieścia procent mniej obrażeń po podziale. No to ja myślę, że drugi będzie ciekawszy niż pierwszy, ale dobra, na razie lecimy pierwszy, pierwszy, cyk, wybierz i lecimy, moi drodzy, z giereczką. Dobra, moi drodzy, startujemy oczywiście na nowej mapce. Wczoraj też graliśmy na jednej z nowych map na solo, teraz też gramy na kolejnej. Oczywiście znów mamy tam całą tutaj tabelkę tych wszystkich postaci, no tylko ja mam cokolwiek ustawione, no bo gram z botami, więc no wiecie, że one se raczej nie poustawiają byle czego. Dobra, czy ja mogę cię oznaczyć, koleżanko? Fajnie by było, jakbym cię mógł oznaczyć. Okej, fajnie, że mnie trafiłaś. Czy ja teraz jej zadam więcej obrażeń? To jestem ciekaw. No nie no, eee, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Co jest? Bot by mnie porobił prawie, ty. Trzeba się uspokoić tutaj, koledzy. No, bot mnie nawala. To jest niemożliwe, boty mnie porobiły. Wytyfy, zagrajmy sobie jeszcze raz, <laughs> moi drodzy, bo nawet nie zdążyłem nic zrobić. Boty mnie tutaj troszeczkę zaskoczyły. Jeszcze raz na tej mapce musimy sobie zagrać, żeby dobrze tutaj przetestować pana R T, R T, nie wiem jak jeszcze się na niego mówi, nieważne, moi drodzy, wiecie, o co chodzi. E, dobra, spróbujmy sobie porobić Piper. Ja chcę zobaczyć tak, czy jak ja cię, koleżanko, oznaczę. O kurde, ja biję raz tyle? Co? Ja biję raz tyle, a jak to jest, moi drodzy, zaznaczone? Patrzcie, ona teraz dostała tysiąc pięćset. Jak ja ją bym trafił teraz, to ona by dostała trzy i pół koła? Czy tam trzy koła? Ile ona dostała? tysiąc pięćset chyba znowu. Czyli to tylko na jakiś krótki czas wydaje mi się, że działa, albo ona już zdążyła. Nie, dostała. Dopóki jest zaznaczona trzy trzysta, moi drodzy, razy dwa dosłownie. Razy dwa, to jest naprawdę mega dużo. Dobra, ja teraz chcę zrobić tak, ja chcę się podzielić. Chodź, koleżanko, tutaj, bo muszę gadżet przetestować. Idź tutaj, idź w stronę tego właśnie, no idź, idź w tą stronę. Idź w stronę tego czegoś. No nie no, no tam nie podejdzie, patrzcie. Jak ja bym teraz to kliknął, to jakby w tym strzale, który tutaj był, to by spowolniło zadymiarzy, ale no, niestety nie udało mi się to zrobić, no i oczywiście mnie porobiła, bo mi zniszczyła nogi. No cóż, nie udało mi się tego wam pokazać, ale zaraz sobie spróbujemy jeszcze to zrobić. Zagramy, moi drodzy, jeszcze tutaj sobie skinem oczywiście do niego, na przykład patrolujący R T. Wybierzmy sobie go, moi drodzy. No i wybierzmy sobie tak, drugi Star Power, znaczy drugi gadżet i drugi Star Power również. Myślę, że to może być o wiele ciekawsze, że te nogi ponoszą mniej obrażeń, bo teraz na przykład aż tak szybko by mnie ta bi nie zbiła, więc zaraz sobie zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale znowu znaczniki są krótsze. No nie wiem, ciekawe, gramy sobie tutaj policjantem R T, więc yy, ciekawa postać, naprawdę podoba mi się z wyglądu, ciekawa mechanika tutaj strzału, spoko, naprawdę spoko jest tutaj i no szybko można porozwalać te, moi drodzy, par cuby, więc no ciekawa, ciekawa sprawa, dobra.
Mm, czy ja mogę, koleżanko, cię tutaj oznaczyć? Dobra, padła, okej. Teraz jeszcze Karla jakbym mógł porobić, to by było spoko. Jestem dosyć wolny. Jestem dosyć wolny, więc no tutaj trzeba uważać. To jest jak taki osiem bit też. E, bardzo mocna postać, ale no wolna. Więc przez to może zostać łatwo porobiona i ciężej jest jakby idealnie sobie trafić na kogoś. Dobra, ja bym sobie teraz pole-, poleciał tutaj do ciebie i spróbował cię, kolego, poobijać. O, dobra, zarąbiście. No i widzicie, bardzo dobre to jest. Niestety nie mogę się teraz złączyć od razu, nie ładuje mi się ult, więc to nie działa tak, że mi się ult ładuje. Więc trzeba uważać też, gdzie wy zostawicie, moi drodzy, te nogi, bo jeżeli nie naładujecie ulta i teraz na przykład dojdzie strefa, to ona zacznie mnie obijać, więc no trzeba naprawdę uważać, bo może się to źle skończyć. Na przykład nie wiem, czy ja teraz padnę, ale chyba, chyba ja mogę w tym momencie paść, moi drodzy, jeżeli strefa zacznie obijać moje nogi. Tak mi się wydaje. Zaraz zresztą zobaczymy, jest wielkie starcie, ja chcę to przetestować, zobaczcie. Są tutaj nogi, czy ja się mogę z nimi złączyć? Nie mogę się z nimi złączyć. I patrzcie, one dostają obrażenia. One dostają obrażenia, co prawda dwadzieścia procent mniej, ale zobaczcie, no ja za chwilę zginę, bo nie mogę się z nimi złączyć, więc naprawdę trzeba uważać, jak będziecie grali solo, gdzie dajecie te nogi, bo jak będą za blisko strefy, no to możecie mieć problem i niestety zginiecie, więc jest to rzecz, którą trzeba brać pod uwagę. Mimo wszystko, moi drodzy, zagramy sobie jeszcze trzecią giereczkę. Ja bym sobie wybierał, jakbym już miał wymaksowaną tą postać. Wydaje mi się, że drugi Star Power, pierwszy jest ciekawy, ale drugi myślę, że może być spoko, no bo jednak trzeba uważać na te nogi, a dzięki temu, że będziemy dostawali mniej obrażeń, no to będzie to o wiele ciekawsze. I tutaj wyzwól wszystkie aktywne znaczniki na wrogich zadymiarzach, zadawając związane z nimi obrażenia. To jest kwestia sporna, moi drodzy, jeśli chodzi o gadżety. W zależności od trybu to bym wybierał, ale na solo myślę, że bym wybierał raczej hakowanie. Więc dobra, zagramy sobie w ten oto sposób i zagramy sobie oczywiście, moi drodzy, skinem. Skinem z karneciku, czyli ten ostatni Crimson, nie, jak on się nazywał? Karmazynowany R T tutaj, więc już sobie go odblokowujemy i lecimy tym skinem. Dobra, moi drodzy, więc odblokowujemy już sobie karmazynowego R T i zobaczcie, jak się on tutaj prezentuje. Już sobie go klikamy. Cyk, zobaczymy, jak on będzie wyglądał w giereczce. Lecimy kolejną gierkę na tej nowej mapie, moi drodzy, na solo e, i zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało tym oto skinem. E, wow, naprawdę bardzo fajnie się prezentują tutaj w tym podsumowaniu jakby postaci, które są aktualnie na mapie. E, spoko, spoko, moi drodzy, okej, okej, dobra, cyk, pięknie. On jest na hita teraz, trzy tysiące sto pięćdziesiąt, nie, to jest naprawdę mega mocne, tylko trzeba uważać z ultem. Moim zdaniem ta postać jest naprawdę mega dobra, tylko no trzeba sobie pomyśleć, zanim się użyje tego ulta, bo jak postawicie to naprawdę blisko, moi drodzy, tej strefy, no to możecie mieć problem, bo po prostu nie zdążycie, moi drodzy, naładować ulta, żeby wrócić i się złączyć, przez co no zginiecie, więc widzieliście zresztą w poprzedniej giereczce, jak to wyglądało, dlatego no jak gracie solo, nie postawiajcie tych nóg blisko strefy, no bo zginiecie. Dlatego taka rada moim zdaniem jest spoko. Dobra, teraz się rozłączyliśmy, cyk, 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 dobra, bardzo ładnie porobiłem.
Podleczę się i lecę gdzieś tym naszym R T do boku. Dobra, cyk, cyk, cyk. Nie, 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 najgorzej, jeden strzał, jeden strzał, moi drodzy, zabraknął. E, ale i tak moim zdaniem myślę, że naprawdę bardzo spoko. E, ocencie w komentarzach od jednego do dziesięciu tą postać. Przypominam cały czas o konkursie na Alley Cat Bulla, moi drodzy, więc jeżeli chcecie tego skina do Bulla totalnie za darmo, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, e, i wpadajcie również na mojego Instagrama. Linka macie oczywiście w komentarzach, e, znaczy w komentarzach w opisie, ale wyświetla wam się on również teraz na ekranie, więc po prostu wbijcie na Instagrama, napiszcie Panda Gaming, znajdziecie na pewno mój profil. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!